Siemanero, z tej strony Elfo, a dzisiaj zrobimy sobie niezły opening czterdzieści sześć małych skrzynek i cztery big boxy. A mm, pewnie się zapytacie, skąd tu od, od... Nie, dwa dni temu wleciał ostatni odcinek. Pewnie się mnie pytacie, jak ty przez dwa dni cztery big boxy zdobyłeś? To jest niemożliwe. Najwięcej dwa. A dlatego, że pojawił się nowy tryb i zobaczcie, jeden, dwa, te gwiezdne tokenki i trzy, cztery i cztery big box. Myślę, że wprowadzili fajną tą rzecz. Naprawdę można sobie tu trochę big boxów zdobyć i się dostać przy okazji do jakichś tam mistrzostw i z naprawdę dobrymi graczami grać, także no, <clears throat> naprawdę fajne. Ale <clears throat> czterdzieści sześć małych skrzynek, przepraszam, zdobyłem na tym trybie. No, ale otwórzmy sobie. Może co dziesięć skrzynek otworzymy Big Boxa. O, akurat. Otworzymy wtedy cztery Big Boxy, jeszcze nam sześć skrzynek zostanie. Także otwierajmy. Pierwszy, nic. Nic. Kurde. Ej, czekaj. Do trzydziestu sześciu muszę otworzyć. Wtedy Big Box. <clears throat> Dobra, jeszcze cztery i wtedy Big Boxik. Okej. Nic. Kurde, nawet bonusy nie spadają. Co? Serio? Dobra, otwórzmy sobie Big Boxa. O, chociaż jeden bonus. Bonus. Dobra, lecimy dalej ze skrzynkami. O, znowu bonus. Ciekawe, czy jakaś postać będzie. Bardzo mnie to ciekawi. O, trzy gemy. Bardzo to jest ciekawe. Czy jakaś postać będzie? Może Max? Nic nie wiadomo, nic nie wiadomo. Kochani, uwaga. Uwaga, uwaga. I pyk. I oczywiście trzy gemy. Dobra. Big box.
Nic. Super. Aha, dobra. Naprawdę super odcinek, nie? Dobra, może, może, może coś jeszcze. Chociaż wątpię, ale może coś się jeszcze kryć. Jest! Mamy to! Mamy to, B! Yeah! Jest! Dobra, pięknie. Mamy B, czekajcie, jeszcze zdjęcie zrobię. Screenshota. No i jeszcze jedno. Jest! Mamy B. Fajnie, dobra. Otwórzmy sobie resztę skrzynek. Jest, mamy B, superancko. A jednak fajny odcinek. Jednak... Dobra, superancko. Już raczej nic nie wypadnie, ale otwórzmy to resztę skrzyneczek. Albo może jeszcze Maxiu poleci. Maxi, Maxi. I oczywiście wypróbujemy sobie nową postać. Ale fajnie, naprawdę. Jeszcze nigdy kompletnie nie grałem B. No, nikt chyba... Nawet nie prosiłem kolegów, żeby mi dali zagrać B czy coś. Mój jeden kolega z klasy ma tylko B, a tak reszta nie ma. Ale mi nie dał pogr- pograć, znaczy ja go nie prosiłem, pewnie jakbym poprosił, to może by mi... O kurde, miałem tę Big Box otworzyć niechcący. Okej, czyli mam... Właśnie, mam dla was dobrą zasadę. Co dziesięć skrzynek otwierajcie Big Boxa, jeśli oczywiście macie. To jest, to jest dobre. Ale fajnie, mamy w końcu naszą B. Oh yeah.